Cześć, z tej strony Paulina. Dzisiaj e, nagram dla Was filmik odnośnie suszarko-lokówki Dyson. E, filmik postanowiłam nagrać, ponieważ często, kiedy sama chcę zakupić jakąś rzecz, szczególnie droższą, e, nie mogę znaleźć żadnego filmiku na YouTubie, który pokazywałby wady, zalety, e, pokazywał dokładnie daną rzecz i był jeszcze w języku polskim. Najczęściej są to jakieś filmiki sponsorowane, więc nigdy nie wiadomo, czy można temu wierzyć, czy produkt jest rzeczywiście dobry. Suszarkę użytkuję już jakieś trzy miesiące, więc myślę, że będę w stanie co nieco więcej powiedzieć na jej temat. Do tej pory zawsze bałam się o kondycję moich włosów, więc jeżeli chodzi o suszarki, lokówki, zawsze były one wcześniej przeze mnie bardzo dokładnie sprawdzane. Szukałam różnego rodzaju opinii, recenzji, czy na pewno to nie poniszczy moich włosów. Wiadomo, suszenie, prostowanie wysoką temperaturą zawsze będzie miało wpływ na nasze włosy. Natomiast wiem po sobie, że na przykład kupując prostownicę, wybrałam prostownicę parową, żeby jak najbardziej zminimalizować ryzyko uszkodzeń moich włosów. No i co do suszarki teraz. Suszarka jest dosyć lekka stosunkowo co do innych suszarek, więc myślę, że śmiało zabierzecie ją w podróż, bo ma ona kilka oddzielnych końcówek. Te końcówki się wkłada, więc można je zawsze oddzielić, wsadzić do walizki i będzie wygodnie. Ponieważ jeśli chodzi o cały zestaw, zaraz Wam go tutaj pokażę, to jest to wielkie pudło, więc nie sądzę, żeby zmieściło się na jakieś wyjazdy. Wygląda to mniej więcej tak. Dobra, więc ja Wam tutaj wszystko pokażę. Końcówki już sobie z tego wyjęłam. Pudełko jest tego typu, jest zapinane na taki magnesik. Końcówki w środku nam nie latają, bo wszystko jest tam sztywno, ładnie ułożone. A tutaj jest jeszcze taki ala skórkowy, pewnie zabezpieczacz, żeby one nam tam w środku nie latały. No i wygląda to mniej więcej tak. Są tutaj takie małe przegródki, przejście na suszarkę, na kabel do środka. A tutaj w środku mamy jeszcze, ops, się posypało. Mamy tutaj w środku jeszcze takie przejście, tam jest jeszcze jakaś gwarancja i chyba dodatkowy kabel. Więc tak to wygląda. Końcówki sobie tutaj dla Was przygotowałam, więc zacznę od tej. Jest to taka klasyczna suszarka. Pokażę Wam mniej więcej, jak głośno działa. Wpinamy ją standardowo, wkładamy. Teraz nie możemy jej wyciągnąć, ponieważ jest tu taki zabezpieczacz. Musimy go nacisnąć w dół i wtedy możemy zmienić końcówkę. Ona ma tutaj trzy tryby powietrza, trzy, trzy tryby nawiewu, jonizację, powietrze zimne, letnie oraz gorące oraz moc powietrza od najmniejszego do największego. Przy takiej klasycznej, najniższej, przy takim klasycznym, najniższym nawiewie swobodnie możemy dalej rozmawiać. Ja Wam pokażę, jak to działa. Jest to coś takiego.
Kiedy zwiększymy prędkość, no i teraz najmocniejsze powietrze. Więc tak to wygląda. E, moje włosy są ogólnie cienkie, może nie widać tego aż tak bardzo na filmie, ale są. E, kolejna końcówka to jest taka klasyczna końcówka do wyciągania na szczotkę włosów. Ona nam fajnie odbije tutaj włosy od nasady. E, świetnie się sprawdza. E, co tutaj dalej mamy? A mamy dwa rodzaje końcu-, dwa rodzaje końcówek, do loków i do fali. To będą końcówki, e, takie grubsze, są to końcówki do fali. I tutaj mamy końcówki cieńsze, one nam zrobią bardziej takie loki. E, są dwie końcówki z każdego rodzaju, ponieważ każda ma za zadanie ułożyć nam te loki w inną stronę, czyli możemy zrobić loki od wewnątrz i do wewnątrz. E, I tak samo jeżeli chodzi o fale. E, moje włosy są co prawda aktualnie wysuszone, więc ciężko mi będzie pokazać, jak ona robi te fale i loki, ale postaram się Wam to tutaj przybliżyć. Zwilża włosy delikatnie odżywką, więc na jedno w sumie wyjdzie. I tak dla porównania pokażę Wam, jak wygląda taka klasyczna fala oraz jak wyglądają loki. Zaczniemy od fali. Tutaj powinny nam się te włosy same zawinąć. W zależności jak wilgotne są Wasze włosy, możecie sobie tutaj skontrolować, czy one są już suche, czy jeszcze nie. No i powstaje nam tego typu fala. A ja zawsze albo spryskuję to lakierem, albo rozczesuję i wówczas mamy taki efekt jak od fryzjera. Pokażę Wam teraz tą cieńszą końcówkę. I zawsze jestem zagubiona, w którą stronę jest która końcówka. No i w tą stronę mamy już takie, widzicie, bardziej pokręcone te włosy. No i dlatego ja zawsze to rozczesuję. I gdybym zrobiła je teraz całe, to na pewno byłby fajny efekt takiego volume na całej głowie. Są tutaj też dwie szczotki. Te szczotki mają za zadanie wygładzać włosy.
Jedna jest do włosów cienkich, czyli to będzie coś takiego jak moje włosy. Ona nam doda objętości, a jednocześnie wygładzi włosy. Ta jest do włosów grubych. Dobra, to teraz powiedziałabym Wam co nieco więcej na temat plusów i minusów. Podsumowując, jeżeli chodzi o minusy, to jak dotąd odkryłam jeden, czyli właśnie, że wolę, kiedy się śpieszę, wysuszyć włosy klasyczną suszarką, ponieważ z Dysonem muszę poświęcić na to trochę więcej czasu. Natomiast klasyczna suszarka bardzo przegrzeje mi te włosy, więc co za tym idzie, jeżeli nie użyję dobrej termoochrony, to moje włosy będą zniszczone po pewnym czasie. A z Dysonem tego problemu nie ma, ponieważ temperatura nie jest na tyle wysoka. A zazwyczaj to powietrze jest takie letnie, powiedziałabym nawet, no jak dla mnie za zimne. Nie mamy takiego uczucia, że wiecie, że za chwilę parzy Was w głowę, dlatego też suszy wolniej. A jeżeli chodzi o plusy, to te włosy są naprawdę jak po wyjściu z salonu, kiedy zrobimy całą głowę na przykład tymi lokami, kiedy odbijemy je fajnie na szczotkę. A jeżeli chodzi o minusy, to na pewno jest cena. Nie pamiętam dokładnie, ile kosztował taki zestaw, ale coś około czterysta pięćdziesiąt euro, czyli to będzie w przeliczeniu na złotówki na pewno coś koło tysiąc osiemset złotych zakładam. No to na pewno cena należy do minusów, ale jeśli miałabym porównać ze zwykłą suszarką, to myślę, że ta suszarka jest tego warta. Dajcie proszę znać, czy jesteście zainteresowane tego typu filmikami, czy Wam się podobało. Jest to mój pierwszy filmik, także myślę, że następnym razem będę troszeczkę mniej zestresowana i będę mogła Wam pokazać więcej fajnych gadżetów, które już użytkowałam jakiś czas i coś więcej na ich temat powiedzieć. Więc czekam na zwrot od Was, dajcie znać, czy jesteście zainteresowane i pozdrawiam.